Zanim zaczniemy, chcę podziękować wszystkim, którzy zostawili swój ślad pod ostatnim filmem. Uwielbiam patrzeć, jak liczba łapek w górę rośnie. To jak czuć wasze dłonie potwierdzające moje słowa. Hmm, dziękuję, skarbie. Ale dziś, dziś nie przyszłam głaskać waszego ego. Dziś przyszłam je zniszczyć. Wiem, co was gryzie. Widzę was w komentarzach płaczących, że one wszystkie są takie same, że nowoczesna miłość to oszustwo. I macie rację. Ale problemem nie jest tylko system, ani te chore przepisy, które nas wszystkich wykastrowały. Problemem jesteś ty. Tak, ty. Spędziłeś życie goniąc za duchem. Stałeś się profesjonalnym simpem szukającym w niewłaściwym miejscu. Dziś użyję czegoś, co nienawidzicie. Matematyki. Układ kartezjański. Dwie osie, cztery typy relacji. I gwarantuję ci, że tkwisz w pułapce najgorszej z nich. Gotowy naprawdę? Jeśli boli, to znaczy, że jest prawdziwa. Zaczynajmy. Wyobraź sobie mapę. Mapę twojej uczuciowej nędzy. Na osi pionowej mamy bezpieczeństwo, przewidywalność, więź. To uczucie, gdy wracasz do domu i wiesz, że ona tam jest, że nie pisze właśnie z kimś koksem z siłownik, podczas gdy ty harujesz jak niewolnik. Na osi poziomej mamy emocje, czysty pociąg fizyczny, nieprzewidywalność, tę adrenalinę, którą czujesz, gdy ona na ciebie patrzy, a ty nie wiesz, czy cię pocałuje, czy wbije ci nóż w plecy. To narkotyk, który robi z was ćpunów miłości. Teraz, biedne duszyczki, podzielmy to na cztery ćwiartki, cztery typy kobiet, cztery rodzaje piekła. Słuchaj uważnie, bo twoje życie zależy od zrozumienia tego. Zacznijmy od pierwszego typu. Tego, który lubicie najbardziej, tego, który rujnuje wam życie. Uwodzicielka. Ona jest tutaj, na szczycie atrakcyjności, ale w piwnicy bezpieczeństwa. Znasz ją. To ta dziewczyna, która wchodzi do pokoju i wszystkie karki się skręcają. Jest sympatyczna, charyzmatyczna, porusza się jak wąż. Sprawia, że czujesz, że żyjesz, prawda? Sprawia, że czujesz, że masz krew w żyłach, a nie flaki z olejem. Patrzy na ciebie, uśmiecha się, a ty, jak typowy pantoflarz, już myślisz nad imionami dla waszych dzieci. Czujesz to napięcie seksualne, to gorąco, które wchodzi ci na plecy. Ale uważaj, ona jest nieprzewidywalna. Dziś cię kocha, jutro nie wie, kim jesteś. Dlaczego? Bo jej walidacja nie pochodzi od ciebie, pochodzi z uwagi setek mężczyzn. Ona nie szuka zapuszczania korzeni. Ona szuka emocji chwili.
A ty, naiwny, myślisz, że możesz ją oswoić. Myślisz, że jeśli opłacisz wystarczająco dużo kolacji, jeśli będziesz wystarczająco posłusznym białorycerzem, jeśli wysłuchasz jej dramatów, to ona zostanie. Cholera, jak bardzo się mylisz. Ona da ci najlepsze noce twojego życia. Skóra z skórą, grzeszek za grzeszkiem, a potem zostawi cię pustym, ponieważ na osi bezpieczeństwa oferuje ci zero. Jest emocjonalnym pasożytem, zużyje cię, dopóki nie zostanie ci ani godność, ani pieniądze, a potem przeskoczy na kolejną gałąź, na kolejnego czada, który da jej silniejsze emocje. Jeśli gonisz za uwodzicielką, oczekując lojalności, zasługujesz na to, co cię spotka. Teraz zejdźmy do piwnicy. Trzecia ćwiartka. Tutaj nie ma bezpieczeństwa, ale nie ma też emocji. Nazwijmy ją bez zobowiązań, albo jak ja lubię ją nazywać, egzystencjalna pustka. Ta kobieta nie jest imprezą, jaką jest uwodzicielka. Jest spokojna, jest na luzie. Czasami mylicie jej apatię z byciem bezproblemową dziewczyną. Myślicie, o, Sofia, ona nie robi problemów, jest wyluzowana. Nie, skarbie. Ona nie jest wyluzowana, ona jest emocjonalnie niedostępna. To typowa nowoczesna kobieta, która przejechała się na karuzeli randek tyle razy, że już nic nie czuje. Jest wypalona, nie ma energii, by robić dramy, ale nie ma też zdolności, by się z tobą połączyć. Jest zimna, dystansująca. Ty próbujesz się zbliżyć, próbujesz być mężczyzną i trafiasz na mur. Ona tam jest, istnieje, ale nie jest z tobą. Wielu z was ląduje tutaj, bo czujecie strach i litość, strach być byciem samemu, więc akceptujecie resztki. Akceptujecie kobietę, która was nie podziwia, niskie emocje i która nie zobowiązuje się do budowania przyszłości, niskie bezpieczeństwo. To śmierć za życiem, to bycie z kimś, kto patrzy na ciebie jak na mebel. Czy naprawdę tego chcecie dla swojego życia? Być współlokatorem kobiety, która wolałaby przeglądać Instagram? Dochodzimy do drugiej ćwiartki. Mokry sen każdego mężczyzny. Kobieta, która oferuje ci całkowite bezpieczeństwo, żelazną lojalność, idealną matkę dla twoich dzieci, ale która jednocześnie jest bestią w łóżku, nieprzewidywalną, zabawną, która trzyma cię w stanie ciągłego podniecenia. Jednorożec. Mam dla ciebie złą wiadomość, kochanie. Ona nie istnieje. To fantazja, to to, co Hollywood i filmy Disney sprzedały wam, żebyście dalej byli niewolnikami systemu. Nie możesz mieć kogoś, kto jest w stu procentach przewidywalny i bezpieczny, a jednocześnie w stu procentach tajemniczy i ekscytujący. To przeciwieństwa.
Problem w tym, że wielu z was, sojowych chłopców, spędza życie szukając właśnie tego, a kiedy poznajecie dobrą kobietę, odrzucacie ją, bo brakuje iskry. A kiedy poznajecie wariatkę, próbujecie się z nią ożenić, mając nadzieję, że stanie się poważna. Szukacie niemożliwego. I podczas gdy szukacie jednorożca, tracicie rzeczywistość. Zamieniacie się w starych dziadów czekających na kobietę idealną, która nigdy nie nadejdzie, podczas gdy grażyny i feministki śmieją się z waszej samotności. Obudźcie się. Życie to nie film porno ze szczęśliwym zakończeniem jak z bajki. I tutaj dochodzimy do końca, do ćwiartki, którą wszyscy ignorujecie. Zapomniany kąt. Ta dobra, ta lojalna, taka wasza szara mysz. Ona jest na szczycie bezpieczeństwa, jest przewidywalna, jest stabilna. To kobieta, która zrobiłaby ci kawę rano i opiekowała się tobą, gdybyś zachorował. To spokój, ale ma niski poziom emocji. Nie jest królową imprezy, nie ubiera się wyzywająco, żeby inni się gapili, nie stosuje toksycznych gierek, żeby trzymać cię na smyczy. I dlatego ty nią gardzisz. Tak, ty, nie odwracaj wzroku. Kiedy poznajesz taką kobietę, mówisz, że jest nudna, mówisz, że czegoś jej brakuje, mówisz, że jest zbyt miła. Do cholery, od kiedy bycie dobrym człowiekiem jest wadą? Uzależniliście się do dramatu. Wasze mózgi są tak usmażone dopaminą z mediów społecznościowych i toksycznych kobiet, że spokój wydaje wam się nudą. To jak w filmie o Spidermanie. Wszyscy chcecie Mary Jane, niespełnioną aktorkę, królową dramatu, która całuje się z innym, ale ignorujecie Urszulę, dziewczynę z mieszkania obok, która piecze mu ciastka i pyta, jak się naprawdę czuje. Ta dobra to jedyna opcja dla mężczyzny, który chce zbudować dziedzictwo, imperium. Ale to wymaga, żebyś ty miał jaja, wymaga, żebyś ty był liderem, żebyś ty przynosił przygodę. Ale jasne, łatwiej jest być widzem, simpem dla uwodzicielki, niż być liderem dla dobrej kobiety. Gardzicie nią, wsadzacie do friendzona, a potem, gdy macie czterdzieści lat, jesteście po rozwodzie i zrujnowani przez wariatkę z ćwiartki pierwszej, płaczecie pytając, gdzie są te tradycyjne kobiety?
Były tam, a ty na nie nie patrzyłeś, bo nie miały wystarczająco dużo obserwujących na Instagramie. Słuchajcie mnie uważnie, moi niegrzeczni chłopcy. Rynek jest zepsuty, społeczeństwo zgniło, prawo działa przeciwko wam. Ale wasza biologia was zdradza. Przestańcie gonić za tanią emocją uwodzicielki. Przestańcie czekać na jednorożca, który nie istnieje. I przestańcie tolerować chłód tej bez zobowiązań. Spójrzcie w lustro. Co macie do zaoferowania? Jesteście silnymi mężczyznami, stoikami, czy jesteście chłopcami szukającymi mamusi, która was zabawi? Jeśli znajdziecie kobietę z czwartej ćwiartki, lojalną kobietę, nie bądźcie idiotami, nie pozwólcie jej uciec, szukając zastrzyku adrenaliny. Piękno więdnie, grawitacja robi swoje, ale lojalność, lojalność to jedyne, co się liczy, gdy świat idzie do diabła. A wierzcie mi, idzie do diabła. Mam nadzieję, że odrobiliście dzisiejszą lekcję. Nie bądźcie simpami, bądźcie mężczyznami. Jeśli poczułeś, że to o tobie, jeśli zabolało, zostaw komentarz na dole. Napisz: koniec z byciem frajerem. Chcę was czytać, chcę wiedzieć, kto z was się obudził, a kto dalej śpi. Będę was obserwować z cienia. Bądźcie niegrzeczni, ale róbcie to dobrze.